Cześć, z tej strony Wojtek, a wy jesteście na kanale Alis Games. Dzisiaj Mikołaj. Mam nadzieję, że znaleźliście odpowiednie wielkie rózgi pod waszymi poduszkami, bo umówmy się, jeśli jesteście tutaj i zamierzacie oglądać rzeczy na temat Cienia Władcy Demonów, czy innych naszych gier, ale jednak Cień Władcy Demonów, czy tam na przykład Kult, zasługują na rózgę i to taką, wiecie, solidną. Taką, żeby jak mama przełoi przez tyłek, nie złamała się przy pierwszym razie. A dzisiaj o czym będziemy rozmawiać? Dzisiaj będziemy rozmawiać o Cieniu Władcy Demonów. Tak jak powiedziałem, zahaczki z każdego dodatku pragnąłem opublikować i to będzie nasza ostatnia. Będę się dzisiaj posiłkował głodem w pustce. A pytałem ostatnio o lore z kultu, czy chcielibyście. No i zdania były podzielone, w sensie część ludzi mówiła, że spoko, bo generalnie ja nawet sam, gdy zaczynałem z kultem, chciałem sobie coś poglądać na internecie i niewiele tego jest, żeby nie powiedzieć, że nic, bo jest tego bardzo mało. A inne osoby powiedziały, no tak, ale jeżeli opowiemy o loru z kultu, to dużo graczy może sobie popsuć zabawę, bo chodzi o to odkrywanie. Więc zrobimy sobie tak, że przygotuję dwa materiały, przynajmniej na razie mam pomysł na dwa materiały. Jeden to będzie taki ogólny, w sensie wprowadzenie, o co chodzi w kulcie, o to, dlaczego boskość utracona i tego typu rzeczy. Druga rzecz, opowiemy sobie więcej o tych, którzy nas pilnują, czyli o liktorach, jak dobrze pamiętam. I to będzie na razie tyle, chyba że pojawią się nowe zagadnienia. Dodatkowo Marcin w komentarzu pod filmem z Wilkołaka Apokalipsy wrzucił bardzo fajny pomysł odnośnie crossoverów systemów. I generalnie chodziło głównie o natropie Cthulhu i generalnie mitologii Cthulhu i o kult i też świat mroku. Ale dzisiaj pozwolę sobie, skoro mamy temat z Cienia Władcy Demonów, pozwolę sobie odnieść się do tego, pozwolę się sobie odnieść do tego tematu i opowiedzieć o crossoverach, które ja widzę z Cieniem Władcy Demonów. Ale o tym na końcu, bo będzie to jako taki swoisty, nie wiem, można powiedzieć, bonus do materiału, który zaraz wysłuchacie. A dzisiaj skupimy się na Cieniu Władcy Demonów, na Głodzie w Pustce i opowiemy sobie o kultach. A zapewne domyślacie się, że jeżeli będziemy mówić o kultach, to w jakiś sposób będziemy się odnosić do jedynego Boga, mojej ulubionej religii w Cieniu Władcy Demonów. Wszystko mam to też trochę na świeżo, bo właśnie jestem w trakcie prowadzenia kampanii z Cienia Władcy Demonów, więc tak naprawdę poznaję ten świat bardziej, dzięki czemu mam więcej pomysłów i mogę się dzielić, wydaje mi się, że ciekawszymi przemyśleniami odnośnie tej gry. Oczywiście moja kampania dopiero raczkuje, ale wiadomo, że założenie mam na te 10 przygód, które zakłada teoretycznie nasz Cień Władcy Demonów. A dzisiaj opowiemy sobie, tak jak powiedziałem wcześniej, o kultach. Ale nie będę się skupiał na temat kultów, które są ewidentne, tylko właśnie o tych mniej ewidentnych, że tak powiem, o tych, które w jakiś sposób legalnie, tudzież może nielegalnie, ale na widoku działają i o których każdy wie. Ale żeby o tym wszystkim opowiedzieć, na początku musimy sobie powiedzieć o tym, czym są kulty. W sensie w Głodzie w Pustce jest bardzo ciekawy materiał przedstawiający, dlaczego ludzie, tudzież inne istoty oczywiście, chciałyby czcić władcę demonów, którego cień pada na krainę. No teoretycznie podręcznik mówi o tym, że nie ma takich zwichrowanych ludzi, którzy z własnej woli chcieliby to zrobić. I najczęściej jest tak, że właśnie pod kątem innych idei, czy pod kątem jakichś innych bytów oddają mu cześć, a gdy już zrozumieją, co się stało, to już jest za późno. To już jest za późno, ich dusza jest zbyt splugawiona, ich ciało jest zbyt wykrzywione, a ich psychika, na ich psychice odbył się swoisty breakdance, że ciężko jest sobie to poskładać i nie ma odwrotu. Czy nie ma? O tym też sobie opowiemy, myślę, że na koniec w ramach jakiejś takiej zahaczki na temat przygody, ale przejdźmy do tych kultów. A, no i też jeszcze jedna ważna rzecz, którą należy zauważyć. Pamiętajcie, że świat Cienia Władcy Demonów jest nie tyle, że niespójny, bo jest spójny, tylko chodzi mi o to bardzo, że jest bardzo, bardzo różnorodny. W sensie mamy imperium, gdzie jest cywilizacja i postęp, ale mamy miejsca jak na przykład Ostatnia Nadzieja, o których świat zapomniał i tak naprawdę tam pojawienie się jakiegoś demona czy jakiegoś kultu może być odebrane jako nowa religia albo część jakiejś dawnej wiary lub cokolwiek innego. Zresztą w wielu przygodach, które czytacie, tak może być. Uwaga, spoiler do przygód z Oblicza Demona. Jeżeli demon, który zamieszkuje w jednej z przygód studnię, no jest wprost powiedziane w przygodzie, że we wcześniejszych czasach uważany był za Boga, więc demony nie przychodzą do ludzi i mówią: hej, siema, jestem demonem, chcemy rozwalić ten świat, pomóż nam, a nie dostaniesz nic w zamian, bo rozwalimy ten świat. Nie, oni z reguły, demony udają bogów albo jakieś stworzenia, które chcą pomóc, które chcą dać coś w zamian, albo ewentualnie nawet jeżeli jest to wybór zła, to z reguły jest to wybór mniejszego zła. A jak mówił Geralt, wybór mniejszego zła jest zawsze wyborem zła. Ale przejdźmy już do tych kultów i oczywiście na pierwszy ogień opowiemy sobie o dwóch, może o trzech, jeśli czas na to pozwoli, bo jeszcze chcę omówić o tym crossoverze naszych systemów. Pierwszy, który sobie weźmiemy, to będzie wiadomo, będzie o rycerzach, będzie o Bogu, będzie o jedynym Bogu, ale o jedynym prawdziwym Bogu, czyli rycerze jedynego prawdziwego Boga. Wyobraźcie sobie, że zapewne tak jak i w naszej kulturze, kojarzycie pewnie na przykład schizmy w kościele chrześcijańskim, tak samo było u jedynego Boga. Problem w tym, że I ja tutaj nie chcę mówić, oczywiście podręcznik mówi o tym wprost, ale ja nie chcę tego mówić, bo dla niektórych to mogą być rzeczy, umówmy się, nie każdy, kto ogląda, to prowadzi, mogą to oglądać też gracze, więc nie chciałbym komuś popsuć zabawy. Więc powiedzmy sobie, że nie do końca wiadomo, czy w momencie, gdy rycerze jedynego prawdziwego Boga zostali wyrzuceni z kościoła, czy oni już wtedy wiedzieli, że są sługami władcy demonów, czy nie wiedzieli, czy mówię oczywiście o elitach, a nie o zwykłych żołnierzach. Może inaczej. Wyobraźcie sobie najbardziej religijnych, najbardziej wiernych, najbardziej fanatycznych wyznawców tego Boga, takich krzyżowców, którzy nawracają mieczem, mieczem, krwią, mieczem, bólem i kopami w tyłek. No to to są właśnie oni. Ale to właśnie te działania, ta często niepotrzebna, brutalna i niepohamowana, nieuzasadniona przemoc i okrucieństwo doprowadziły do wypaczenia tego, czym oni byli. I tak naprawdę wielu światłych rycerzy mogło upaść z tego powodu, gdyż chcieli być naprawdę dobrymi wyznawcami jedynego Boga i, przepraszam, nowego Boga, wyznawcami nowego Boga i tak naprawdę w tym zapędzie, w tej chęci czynienia dobra, w tej chęci nawracania, bo myślę, że na początku to nawracanie nie było związane, było związane z tym, że hej, my mamy dobrą nowinę, chcemy wam ją przekazać. A dopiero potem było, nie chcecie, ale my chcemy i tak wam ją przekażemy. Więc wydaje mi się, że to ich takie chęć dążenia, zapewnienia tym ludziom, już innym istotom oczywiście, innego, lepszego bytu doprowadziła do tak skrajnych zachowań, które nawet przez wyznawców nowego Boga zostały uznane za nieodpowiednie. Trzeba się ich było po prostu pozbyć. I oni zostali wygnani, opuścili miejsca, opuścili świątynię i zaczęli szukać swojego miejsca. I oczywiście takie miejsce znaleźli. I teraz, nie wiem, czy pamiętacie zahaczkę z ostatniego naszego filmu odnośnie Cienia Władcy Demonów, tego traktującego o wierze i o klasztorze, który oczywiście, jak wcześniej powiedziałem, zerknąłem z filmu Robin Sherwood, gdzie pod egidą tak naprawdę dobrych ludzi chcących pomagać innym znajduje się jakiś kult czczący jakiegoś demona, tudzież inny byt. Pójdźmy krok dalej i to właśnie niech rycerze jedynego prawdziwego Boga, muszę cały czas zerkać, żeby nie pominąć niczego, znajdowali się w tym miejscu, udzielali pomocy, ale tak naprawdę szukali odpowiednich rekrutów do tego, żeby szerzyć wiarę w jedynego prawdziwego Boga. Moi drodzy, oni też mają taki swoistego rodzaju żal do tych, którzy ich wyrzucili, bo Z jednej strony mogą ich traktować jako tych, którzy ich zdradzili. Z drugiej strony mogą ich traktować tak naprawdę jako swoich zagubionych braci. Bo to przecież my, rycerze jedynego prawdziwego Boga, odnaleźliśmy oświecenie. To my wiemy, jak powinniśmy naprawdę krzewić wiarę naszego Boga, a oni zbłądzili. A oni zbłądzili. Ale to tam, żeby już za więcej nie spoilerować, to może jeszcze opowiedzmy o tym, jak się rekrutuje do tego wspaniałego bractwa rycerskiego, bo chyba stwierdzenie bractwo rycerskie będzie tutaj najbardziej, najbardziej odpowiednie. Moi drodzy, najważniejsze, żebyś umiał się bić. I to jest najważniejsze. Głównie rekrutują spośród żołnierzy. Wiadomo, że jeżeli jesteś wyznawcą nowego Boga, to jest super. To jest super, jeśli jesteś wyznawcą nowego Boga, to jest super, ale najważniejsze jest to, żebyś się umiał bić. Oni zabierają ich do tak zwanej Cytadeli Prawdy i tam tak naprawdę w katakumbach przeprowadzają na nich tortury. Starają się złamać ich ducha w miejsce, które złamią w twoją psychikę, w twojego ducha, w twoją duszę, którą połamią, zdepczą i zburzą, wlewają fanatyzm swojej religii. Co powoduje, że dzięki temu, że wcześniej byłeś doskonałym wojownikiem, to jeszcze twój umysł zostaje zmieniony i kolokwialnie mówiąc, jeśli ciało odmówi posłuszeństwa, twój fanatyzm będzie dalej ciągnął wózek, którym jedziesz. Nie wiem czemu, ale jeśli chodzi o rycerzy jedynego prawdziwego Boga, mam pewne skojarzenie z takimi biednymi rycerzami, których znakiem logo, czy no wtedy chyba nie było logo, ale jakimś takim herbem, takim znakiem było, że jechali we dwóch na jednym koniu. Kojarzycie, o kim mówię, a nie chcę używać ich nazwy. Ale wyobraźcie sobie, że rycerze jedynego prawdziwego Boga, jeśli nie są w walce, jeśli, że tak powiem, wykonują inne czynności, starają się obnosić ze swoim ascetyzmem i ze swoim ubóstwem. Dlatego chodzą tak naprawdę w takich zwykłych tunikach, a nawet nie tunikach, tylko w workach, żeby pokazać ludziom tak naprawdę, jacy są blisko nich, jacy są ludzcy, jak bardzo chcą pomóc. Oczywiście, gdy przystępują do bitwy, to ich zbroje lśnią i tak naprawdę pokazują, że Bóg jest z nimi. Bóg jest z nimi i że poważnie podchodzą do powierzonych sobie zadań. W ich ekipie można znaleźć ludzi, oddział, frakcję nazywaną Strażnikami Przysięgi. I to są tacy ortodoksi, którzy bardzo lubią się umartwiać. Nie wiem, pewnie do tego worka, który noszą, będą chodzić z batem i będą układać się po plecach. Albo nie wiem, czy kojarzycie, nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywało, ale w kodzie Leonardo da Vinci był taki mnich, który cały czas na nodze miał założoną takie coś, co zadawało mu ból i on to za każdym razem bardziej naciągał. To była taka cierniowa jakaś obroża na udo, która cały czas go krwawiła i zadawała mu ból, żeby Czynić go bliżej Boga. Więc to są właśnie tego typu ludzie. Ale odłóżmy na chwilę zakony rycerskie. Tak jak powiedziałem, nie będziemy się tutaj pochylać do zwykłych ludzi, choć tak naprawdę kult jedynego prawdziwego Boga z tym swoim obnoszeniem się z ascetyzmem jak najbardziej trafia do zwykłych ludzi, ale pamiętajcie, że najniebezpieczniejsze kulty to są te, których nie widać, albo te, które widać, ale nie wiemy, że są kultami, albo te, które zjednują niezwykłych ludzi, niezwykły motłoch, niezwykłych nas, wybaczcie, ale szlachtę, nasze elity rządzące. I drugim kultem, o którym chciałem wam opowiadać, to mieli być szaleni astrologowie biegający za spadającą gwiazdą, ale stwierdziłem, że nie będziemy o nich sobie opowiadać, opowiemy sobie o Bractwo Cieni. Dlaczego o Bractwie Cieni? Dlaczego o Bractwie Cieni? Bo mimo, że nie działa tak jak tamci od gwiazdy, tak otwarcie, bo tamci działają oficjalnie, tylko ich zajęcia, którymi się zajmują, są trochę mniej oficjalne. Opowiemy sobie o Bractwie Cieni, które jest dużo bardziej niebezpieczne. Nim powiemy sobie o tym, skąd oni się biorą i czym się kierują, znaczy skąd się biorą, to powiemy sobie właśnie, czym się kierują. Dlaczego? A dlatego, że przez badania okultystyczne doszli do wniosku, że Władca Demonów pochłonie ich wszystkich. Eureka! Wreszcie ktoś się o tym dowiedział. Wreszcie ktoś wie, co nas czeka i może powinien stanąć do walki z tym. No nie. Oni wymyślili, że może jak mu będziemy służyć i go przekonamy, to nas oszczędzi. Nie oglądacie filmów, nie czytacie książek, to się nigdy nie sprawdza. To zawsze kończy się źle. Ale dobra, Bractwo Cieni. Kim oni są? Elity, arystokraci, najważniejsi ludzie w naszym społeczeństwie. Kto wie, może burmistrz. Może burmistrz Ostatniej Nadziei jest właśnie członkiem Bractwa Cieni. Nie za mało elitarna osoba i tak naprawdę za mała miejscowość, wątpię, ale kto wie, kto wie. Może się tak znaleźć, a może w Ostoi, bo tam już jest więcej ludzi, ktoś z ważnych ludzi będzie właśnie przedstawicielem takiego kultu. Jak dostać się do kultu? Żeby dostać się do kultu, to musisz zostać zaproszony. Przydzielany ci jest mężczyzna, to już kobieta oczywiście, który jest adwokatem, bo tak się nazywa ta funkcja i on odpowiada za ciebie, odpowiada za twoje wprowadzenie cię do tego wszystkiego. Ale ja bym na razie to odłożył i kurczę, sprawdzałem i nie umiem znaleźć, jak nazywał się ten film. Nie wiem, czy właśnie nawet nie Sekta. Kojarzę taki film, gdzie młodzi ludzie dostawali się do bardzo elitarnego bractwa studenckiego i było pewne, że jeżeli trafisz do tamtego bractwa studenckiego, to kariera pewna. Kariera pewna i tak naprawdę prezydent Stanów Zjednoczonych, jacyś senatorowie, ważne osoby, ważni adwokaci, wszyscy wywodzili się z tego bractwa uczelnianego. Dziwna sprawa, nie? A jeśli to bractwo uczelniane przełożymy do naszego świata, znaczy na świata Cienia Władcy Demonów i będą to właśnie członkowie Bractwa Cieni, to wydaje mi się, że jest bardzo ciekawym pomysłem na przygodę.
żeby albo niech nasi bohaterowie dostaną się do tego bractwa, zostaną zaproszeni, a jeśli prowadzicie tradycyjnego Cienia Władcy Demonów, czyli na starcie jesteście nikim, od zera do bohatera, no to tak naprawdę może ktoś z członków czyjejś rodziny został poproszony, został wciągnięty w to i nasi bohaterowie są wynajęci po to, żeby to zrobić. Nie załatwiłem zahaczki fabularnej, oczywiście poza odniesieniem się do zahaczki z ostatniego odcinka w sprawie rycerzy jedynego prawdziwego Boga. No więc tutaj mogę powiedzieć, że sytuacja może być analogiczna, w sensie ojciec kogoś, ojciec, może nie ojciec, ojciec, czyjś ojciec prosi, żeby naszych bohaterów, gdyż jego syn właśnie został fanatykiem tej religii, żeby ogarnąć, o co w tym chodzi, a może nasi bohaterowie właśnie sami są bardzo mocno wierzącymi wyznawcami nowego Boga, też właśnie może ich to dotknąć, związanie z czymś takim. Moi drodzy, kultów opisanych w podręczniku do Cienia Władcy Demonów, znaczy wróć do Głodu w Pustce, zaraz wam powiem, bo sobie sprawdzę w spisie treści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem. My opowiedzieliśmy o dwóch, więc jeszcze jest sześć i one są naprawdę bardzo, bardzo ogólne i różnorodne. Bardzo ogólne i różnorodne, ale tak naprawdę możecie ich wymyślić ile chcecie, tylko wasza wyobraźnia jest ograniczeniem. I teraz opowiemy sobie coś o crossoverach. Pierwszy to będzie tak naprawdę nie crossover, bo nie będziemy krzyżować systemów, będziemy korzystać z innych systemów. Tak naprawdę w podręczniku do Natropy Cthulhu też coś tam o kultach jest, więc możecie to jak najbardziej wykorzystać Cień Władcy Demonów i odwrotnie. Te kulty, które są opisane tutaj, wiadomo, może nie kult rycerzy, o którym mówiliśmy, ale kult, o którym przed chwilą wspominałem, jak najbardziej może być organizacją, która znajduje się instruktora, jej omówienie można wykorzystać w Cieniu Władcy Demonów. Wróć, w Natropie Cthulhu. Tak samo w Achtung Cthulhu, choć tam jest tyle przeciwników, że nie pakowałbym się z czymś takim. Wiadomo, że ludzie zdegenerowani są wszędzie. Tak samo w świecie mroku, więc też możemy z tego korzystać. Ale komentarz pod filmem, który zostawił Marcin, tak naprawdę nie dotyczy samego mieszania systemów i wykorzystywania czegoś w innym systemie. Bardziej odnosił się do Umbry i przenoszenia się pomiędzy światami. Moi drodzy, tutaj pragnę się odnieść do materiału, który kiedyś nagrywałem na temat wymiarów kieszonkowych, na temat królestw, które Fey produkują sobie dla siebie, żeby raz, żeby być tam bogami, a dwa, żeby być tam bezpieczni. Więc jeśli chcecie przenieść naszych bohaterów do jakiegoś innego świata, na chwilę albo na dłużej, to mogą trafić właśnie do takiego miejsca. To mogą trafić właśnie do takiego miejsca i tak naprawdę nawet wchodząc do takiego wymiaru można trafić do świata Never Going Home. No bo czemużby nie? Tak naprawdę co szalony Fey sobie wymyśli, tak możecie tam spotkać.
Wydaje mi się, że Cień Władcy Demonów, mimo że jest systemem fantazji, jest na tyle mrocznym i ciężkim systemem, że możecie jak najbardziej wykorzystywać właśnie rzeczy, czy to z Natropie Cthulhu, czy rzeczy z kultu boskości utraconej w tym systemie, bo właśnie te kwestie, raz, że kwestie kultów, a dwa, że kwestie tych jakichś dziwnych, mrocznych bytów oraz upadku i degeneracji ludzkości, tudzież innych oczywiście rasy, wiecie, że jak mówię ludzie, to mam na myśli, to jest skrót myślowy, mam na myśli wszystkie rasy grywalne, tudzież niegrywalne, ale które występują w tym świecie. Ich upadek i ich degeneracja jest naprawdę świetnym motywem przewodnim przygód. Dlatego polecam Wam skorzystanie z tych innych systemów, jeśli macie je w swojej biblioteczce i mieszanie tego. Wiadomo, nie do końca wyobrażam sobie, żeby wampiry z Wampira Maskarady pojawiły się tutaj, bo tutaj są inne wampiry, ale same te rzeczy związane właśnie z takimi jakimiś kultami, z jakimiś dziwnymi, nie do końca wyjaśnionymi bytami. Zatem pamiętajcie, że do podręcznika mamy podręcznik z kultu mówiący o tym, jak prowadzić horrory, a Cień Władcy Demonów może być zarówno heroiczną potyczką, jesienną gawędą, jak i tak naprawdę horrorem. I tak naprawdę wydaje mi się, że w każdym z wymienionych wypadków on i tak generalnie powinien kończyć się horrorem. To był Wojtek, wy jesteście na kanale Alis Games. Dzięki za poświęcony czas, cześć i do zobaczenia.